Dobra, udostępniłem grę publiczną. Zobaczymy, czy ktoś w ogóle dojdzie. Miejmy nadzieję, bo to samemu to samemu to po prostu gra. Gra jest po prostu denna. Ja próbowałem kiedyś samemu grać i... Atakują barykady! Zobaczymy, jak ten mod działa. Nie, na razie to... Za mało fury. A. Deckard Cain? Kane. Wow, to jest dobre. To jest dobre. Będziemy moc, że można zwiększone. To jest właśnie problem z tą furią. Może ja sobie zmienię tutaj, e, jak się da oczywiście. O, jakoś tekstur i tak mam. No. Jakaś niska. Gęstość obiektów. Mam program, który kurczę troszeczkę troszeczkę mi kompa muli, chociaż nie mam aż takiego złego, no, coś mi się tak wydaje, no. Ja znam ten niesamowity świat, więc nie pierdziel mnie tu bzdur. Kolco zwierzę. Postaram się nic nie kupować w ogóle w, w Auction House'ie, prawda? Z, miałem jeszcze czarodziejkę i miałem jeszcze mniszkę i sobie pomyślałem, że łatwiej będzie mi przejść grę, jeżeli będę miał postać, no, rozbudowaną, tak? Szybciej i ten. Kiedyś, jak zaczynałem grę, bo to już po wyjściu, to nie, nie, nie myślałem nad, nad A H. Wyszło jak wyszło, tak? Miałem swoją Demon Huntera. Może kiedyś pokażę jak, jak, gdzie, po co i na co.
Nie wierzę, że ludzie w to nie grają. No coś mi się wydaje, że ludzie nie, ludzie nie tworzą nowych postaci. No dobra, samemu też, samemu też jest git. Tych jaskiń to ja nie zwiedzałem nigdy. Wydawało mi się troszeczkę, no, nie tyle co bez sensem, co po prostu yy, stratą czasu. No jeden potwór w jaskini to... Nie, drugi jest. Drugi jest. A tu jest odnoga, no tak. No dobra. No dobrze. Cieszę się. No. Dalej był jakiś skarb. Czy coś. Wiele widziałem, wiele widziałem barbarzyńców już, którzy po prostu zmiatali wszystkich z, z po prostu z piedestału. Zobaczymy, jak będzie wyglądać moja postać. Nie chcę, nie chcę robić, nie chcę robić tego samego co wszyscy, prawda? Zawsze, zawsze bycie innym nie popłacało, ale jest poziom numer trzy. O. Dziękuję, że nic nie mam. Dziękuję, że nie mam żadnego nowego skilla. Mięsny jeż! Ty go zjesz! Suko! Żrej glebę. Pierdaj te białe stafy. Gówno. Oh yeah, baby. No, trzymaj się za mną i tak ma być. Dobra, idziemy zrobić ten pierwszy quest. Gdzie żyga? Jak najebana to do domu. Dobra, już jestem ubrany po prostu tak, że mogę iść na Diablo. Swego czasu dużo grałem. Jest. To wszystko? Swego czasu dużo grałem w dwójkę Diablo, ale muszę przyznać bez bicia, że jedynkę też przeszedłem. No.
Dzięki. Mógłbyś dać mi jakiś legendarny staw. Dobra. Też dziękuję. Też dziękuję. Otwieraj, kurwa, i nie pierdol. Nie lubię z nią chodzić, po prostu takie bzdety. Podobno. O, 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 proszę bardzo. Może być kolorowo. Dzięki, ziom. Szybkość ataku. Szybkość ataku jest równa zeru. Zeru! Otwieraj, kurwa, tą chatę. No proszę bardzo. Jeśli mam być szczery, to mogłem, mogłem się tego spodziewać, że barbarzyńca to będzie kozak. No już później to po prostu tornado robi robi miazgę, prawda? Ja gram łowcą demonów i, i w większości czasu po prostu muszę uciekać, bo po prostu co tu dużo, co tu dużo mówić, no nie jestem blokerem, tak? Może z barbarzyńcą będzie inaczej, wezmę sobie wezmę sobie, wymyślę taktykę na jakoś miażdżenie przeciwników. Poszukaj tę kartę Kane'a w katedrze. Ja pamiętam ten szał, szał pał, jak się grało w, po wyjściu Diablo. Jechał! Dobra, zamknąć gęba. Co my tu mamy? Grzmotnięcie. Rozplatanie wykonujesz zamach cios bronią, który zadaje obrażenia broni każdemu, kto znajdzie się w polu. Dobra, bierzemy to. Może coś być ciekawego. Co tu mamy? Tąpnięcie. No dobra. Let me see.
Ja grałem z dwoma znajomymi, to... No właśnie, mój znajomy grał barbarzynką, a drugi grał... Pięknie, pięknie. A drugi grał właśnie czarodziejką i tak... Tak wyszło, że niestety miałem najgorszą postać. Później jeszcze stworzyłem mnicha, ale... Ale po prostu sam do końca nie wiedziałem, jak miałem stworzyć tą postać. Po prostu skasowałem, no, no nie oszukujmy się. Nie będę tutaj oszukiwał nikogo. O, już popadali? cztery dziewięć, spadaj. A karat, kurwa, macie! W dupie! A, wyrzucił golda. A to mordencja. Niech Akarat ma mnie w opiece. Ginąć, kurwa. Masakra. O, żeby to był... O. Widziałem właśnie, temu zacząłem grać od początku, bo widziałem bardzo dobrą, dobrego barbarzyńcę na forum, bo czytałem dużo na forum wpierw. Widziałem, że ma po prostu masakryczne obrażenia i ilość życia, która nie wiem, na której nigdy nie może, mogą sobie wyobrazić, tak, ale pomyślałem sobie, kurczę, nie będę przecież dążył do takiego, takiego czegoś, bo to od, od początku to... Co tam się dzieje? Ja się pytam. Co to za impreza beze mnie? Kurwa, puklerz. No, jeżeli oni dają takiego skilla już na początku gry, może być kolorowo.
Więcej furii. sto pewnie. sto, no. Dalej nikt nie chce ze mną grać. To jest po prostu smutne. Nie słyszę, co on w ogóle mówi. Zaraz ja muszę to... No, już lepiej. No! Mamy bosika.
Trzymaj się za mną.
Znaczy bosika, co ja gadam? Elitę. Boi się.
Potrzebuję furii.
Też potrzebuję fury. Giń. Kara wasze cienia. Co my tu mamy? Pierdaj! No chodź tutaj, mordy.
Nie jestem jeszcze go za mało furii.
Jak może być za mało furii, człowieku? To ty jesteś od tego, żeby ją generować, no. Wkurw się. Coś. Deckard. Spierdalaj stamtąd. Ćmucie. Mhm. Zesrasz ty się. No dawaj, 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 wszyscy.
Więcej furii.
Pist. No i co? Panie Kane? I otwieraj, kurwa, te drzwi. Zamknij gęba. Nie chcę nic z tobą omawiać.
Mam coraz więcej sił.
Ja też mam coraz więcej siły. Ale nic z tego nie zostało. Mam rozprucie. W czym to by było? Grzmotnięcie? Nie. Rozprucie. Wykonuj zamaszysty cios, który sprawia, że wszyscy znajdują się w wroga będą krwawić, trzymać sobie wrażenie, wszystko się... O kurde. Mhm. A to ciekawe.
Dobra, Dekart. Leo! Zamknij gęba. No to idziemy. To będzie prawdopodobnie mój ostatni quest. Będę musiał spadać. Może, nie wiem, do jakiejś pracy pójdę czy coś. Dobra. Nakurwiamy. Zamknąć gęba. Przyjaciele, wybaczcie! No teraz prucie nawet może dać radę, ale... Szybciej się przerość, bo kurwa furia mi spada, suko.
Więcej furii.
No nie, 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 ja potrzebuję... Zeduś!
Znajduję się na cmentarzu
Elementów.
Zobaczyć w okolicy mojego głupiego czeladnika. Czas powracać do miasta.
Nie ma problemu, kurwa. Mówisz się masz. To tam już się twój kurwa super czeladnik już dawno wącha kwiatki od spodu. Dobra. Żryj glebę. Spier... Spierdalaj, pokaż co masz. Nie, to nie ty. Bierze ci ty mordę z nosem. Dobra, będę kontynuował później. No na razie to wygląda obiecująco, tak? Dlatego, że to jest pewnie normalny poziom trudności. Później pewnie jak mi dojebią, to... No dobra. Trzymaj ta się, yo yo!